Najlepsze występy polskich sportowców w historii Igrzysk Olimpijskich. Miejsce trzecie Irena Szewińska, która zabłysnęła już na swoich pierwszych igrzyskach w karierze, a dokładniej w Tokio w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym, gdzie Polka zdobyła aż trzy medale: srebro w skoku w dal, srebro w biegu na dwieście metrów oraz złoto w sztafecie cztery razy sto, poprawiając przy okazji rekord świata z czasem czterdzieści trzy sześćdziesiąt dziewięć. Jednak to, co czyni ten występ jeszcze bardziej niesamowitym, jest fakt, że Polka zdobyła te trzy medale olimpijskie, mając zaledwie osiemnaście lat. Miejsce drugie Kamil Stoch, drugi po Wojciechu Fortunie polski skoczek, który stawał na najwyższym stopniu Igrzysk Olimpijskich, ale nie raz, nie dwa, a aż trzy razy w roku dwa tysiące osiemnastym i przede wszystkim dwa tysiące czternastym, kiedy to pokonując Petera Prevca i Andersa Bardala na skoczni normalnej oraz Noriakiego Kasaiego i po raz kolejny Petera Prevca na skoczni dużej, stał się jedynym Polakiem, który potrafił zdobyć dwa złota na jednej zimowej olimpiadzie. Miejsce pierwsze Robert Korzeniowski, czyli najbardziej utytułowany Polak w historii Igrzysk Olimpijskich, który ma na swoim koncie aż cztery złota, z czego dwa wywalczone w trakcie jednej olimpiady, konkretniej w Sydney w roku dwutysięcznym. Wtedy to wygrywając chód na dwadzieścia, jak i pięćdziesiąt kilometrów. Robert Korzeniowski stał się pierwszym zawodnikiem w historii, który wygrał te dwie konkurencje lekkoatletyczne na tych samych igrzyskach. A jeśli mowa o sporcie, to większość dyscyplin możesz obstawiać w ETOTO. Zarejestruj się i odbierz aż trzysta złotych FreeBetu. Szczegóły w komentarzu.